Orkowie mnie zdradzili. Już nie odpowiadają na moje wezwania. Odpłacę im za to. Wszyscy ich herszci muszą za to zapłacić. Xardas odebrał mi podstępem część mojej mocy. Czas, żeby ją stracił. Teraz obdarzę cię mocą. Już wkrótce będziesz władał światem w moim imieniu. Czas Zubena przeminął. Tak jak służył mi za życia, tak będzie mi służyć po śmierci. Król Myrtany nie żyje. Moc Innosa została złamana. Jego lud będzie rozpaczał.
Więc tak, straciliśmy sporo itemów. Między innymi... Dobra. Dużo itemów straciliśmy i dużo przez to życia. Ale najpierw udamy się do Geldern, gdzie nauczymy się reszty tych wszystkich umiejętności złodziejskich. No już. No. Dziękuję. To... Aha, asasyna biją.
Tak! Nie daj się!
Odbijcie se go. Boże, jakie lagi.
Naucz mnie czegoś o złodziejstwie. Naucz mnie czegoś o targowaniu się.
Nie, nie zgadzam się. Musisz zapłacić więcej.
Słuchaj, zapłaciłem, więc mnie ucz.
O, widzę, że już to umiesz. Gdy będziesz handlował, zauważysz, że dostajesz lepsze ceny.
Naucz mnie, jak okradać innych mimo ogromnego ryzyka.
Znasz odpowiednie ruchy. Jesteś praworęczny, prawda? Prawa ręka zawsze musi być w ruchu. Gestykuluj. Najlepiej przed samym nosem ofiary. To odwróci jej uwagę. Dzięki czemu będziesz mógł bezpiecznie sięgnąć lewą ręką. <laughs> Uwierz mi, ta sztuczka zawsze się sprawdza. Nie jesteś na... Właśnie tak.
Chcę być mistrzem złodziejstwa.
Aha. Mistrz złodziejstwa jest zawsze poszukiwany. Dla łupu, dla cienia, dla idealnej okazji.
Aha, dobra, okej, dziękuję. O złodziejstwie już wiem wszystko. Napij się. O.
Ej, uważaj!
Kurde, zapomniałem o tych ognistych pucharach. Nie do Bakareszu. No. W Cape Down. Aha, to jest no. Nie, Beliara.
Ej ludzie! Walka! Co za cios!
Nie, może najpierw siły się nauczę.
Tak!
Trochę przynajmniej.
Właśnie. Do piachu z nim.
No dalej!
Nauczysz mnie walki?
Dobrze.
Tak, żeby
Dobrze.
do 50.
Dalej.
Okej. I resztę przeznaczam na życie.
Właśnie tak.
I
No dalej!
na życie. Wytrzymałości mam sporo. Dał mi ją Beliar.
Właśnie tak.
Beliarze. Daj.
Trafiony.
Dobra, resztę mogę dać na wytrzymałość.
Znów zwycięża.
<laughs> No jest spoko. Koko, koko, euro, spoko. Piłka leci hen wysoko. A, dobra, teraz mnie nasze na koko, euro, spoko. Chyba... O, dobra. Teraz się napić. Jeszcze raz.
Ej, uważaj! Porobię cię na kawałki.
Wiele osób mi to obiecuje. Okej, następnym na moim celu jest Haring. Okej. Xardaca zabijemy na końcu. Koko, koko, euro, spoko, piłka. A koko, koko, Gothic spoko. Piłka leci hen wysoko. <laughs> Nie. Koko, koko, Gothic spoko. Ork leci hen wysoko. Nie, strzała leci hen nie wiem.
Zaraz oberwiesz.
A, tam biją tego. O Jezus Maria. Nie pamięci już mam mało, ale już niedługo kończę, więc...
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Mory nie mają honoru. Tak to już jest.
Jestem mistrzem wielkiej areny Mora Sul.
Trzeba.
W takim razie naprawdę wielki z ciebie wojownik. Moi wojownicy cieszą się, jeśli są oceniani według twych dokonań.
Nie, nie chcę walczyć na arenie.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
A, nie uda mi się tam wejść, kurde.
Ale jest jeszcze inny. Nie zasługują na to, by władać tymi ziemiami.
Muszę go ominąć.
Opuściliśmy naszą ojczyznę i znaleźliśmy tu nowe królestwo. Niedługo ostatnia mora schyli przede mną czoła, a ja, Kan, będę rządzić tymi ziemiami. Te parę mor, które wiedzą, co to honor, otrzyma odpowiednie stanowiska. Ale dla tchórzliwych buntowników nie będzie litości.
F5.
Oni w niczym nie przypominają wojowników Nordmaru, którzy zawsze walczyli z nami honorowo. To zwykłe robaki, które trzeba zdeptać.
Wiecie, dlaczego wygraliśmy wojnę? Bo mory to słabeusze. Nie zasługują na to, by... Wiecie, dlaczego wygraliśmy wojnę? Hej, uważaj!
Ha, na razie. Czemu do Nemory się teleportowałem? Aha, byle daleko. Do Trelis. Kurde, już tych czarów nie za dużo zostało. No ale dobra.
No dalej! Hej!
Nie do Trelis. Haha.
Pokaż mu!
Wszyscy się przejęli tamtym asasynem.
Stać! Jakieś mory zabijają naszych ludzi. Wiesz coś o tym?
Nie.
W montażu nikogo nie zabiłem.
Mamy cię na oku.
Jeszcze.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Mam jakiś level?
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Wszyscy teraz będą walczyć z sobotą.
Rozerwę cię na strzępy!
Tu będzie ciężko z ucieczką. F5. Napisie. Jeszcze raz.
Ej, uważaj!
Honor zdobywa się w bitwie. Będziesz krwawić. Zatrzymaj się, Mora. Zabij.
Ja se strzelajcie. Nie, ja idę Geldern. No i Aha, o fuck, zapomniałem.
Zatrzymaj się, Mora.
Kurde. Nie wiem, gdzie byłem. Do kary. Tak, Silden jeszcze. To zrobione, to zrobione, to... Tylko Silden. Tu się przejdę normalnie. Nie będę wydziwiał. O Jezu, jakie lagi. Z Xardasem stoczę uczciwą walkę. Tak, wiem, co to uczciwa walka. A, to jest jaskinia. O Boże, jakie lagi. A, szybkie to jest, szybkie, bo tylko nie podbijam, tylko zabijam. Coś mnie goni, ale boję się odwrócić. Czekajcie. A, do góry. To jest za dużo orków w mieście.
Lepiej zważaj na słowa.
Ale to jest ostatni, no to... I tak na wszelki wypadek ustawię sobie Xardasa na 9.
Ej, uważaj!
O.
Zaraz oberwiesz. Hej ludzie, walka!
Zatrzymaj się, Mora!
Rozerwę cię na strzępy.
Fuck. Co to robi? What the fuck? Okej. Jest ludzie, jest. Został tylko Xardas. 5. I myślę, że wyjdzie nawet mniej niż 99 odcinków. Tak, trzeba się przygotować.
Wybrałeś Beliara. Przyznam, że się tego nie spodziewałem. Podjąłeś jednak decyzję i tak się musi stać.
Wszyscy mamy jakieś swoje powody.
Przybywasz tu, gdyż musisz ponieść konsekwencje swojej decyzji.
Nie zapisałem.
Beliar na ciebie czeka.
Być może nie doceniłem pokusy potęgi i bogactwa. Nie ułatwię ci tego. W żadnym razie. Zaraz oberwiesz!
Xardas, potężny przeciwnik, który zaraz umrze. No nie, nie. Umrzesz, umrzesz czy nie umrzesz? Nie umrzesz? Jesteś tego pewny? Kostor maga. Książka Xardasa. Decyzja. Aha. Jak chcecie, to możecie sobie tam to spauzować. Bo już ukończyliśmy grę. Zapiszę przed Beliarem może. O, ta muzyka taka. Tu, ty, tu, ty, Okej. Beliar będzie z nas dumny, ludzie. O, teraz tamto się fajnie świeci. Ta muzyka. Ej, oni wszyscy tam spokojnie, kiedy...
Wybiła twoja ostatnia godzina.
The Laser na... Co to był za człowiek? Nie ogarniam. I Beliar.
Xardas stracił swoją moc. Taki los spotka każdego, kto mi się sprzeciwi. Orkowie zapłacili za swą zdradę. Wywarła się na nich moją zemstę.
Beliarze, twoja wola została spełniona.
Zwyciężyłeś. W zamian pozwolę ci teraz wejrzeć w przyszłość.
Dziękuję. Właśnie to chciałem usłyszeć.
Nie, teraz się powinny te pojawić. Jak się pojawią, to spoko, jak nie, to trudno. O.
Przez wiele lat Lee łaknął krwi króla z powodu zdrady Robara. Król Robar nie żyje. Zemsta Lee nareszcie się dokonała. Gorn pozostanie w Gotha i odbuduje stary zamek. Stanie się on azylem dla tych wszystkich, którzy przetrwali wojnę. Władza orków została obalona. Bunt ludzi został stłumiony. Torus odnajdzie ostatnią bramę, której będzie strzegł, wrota na pustynię Varant. Zostanie gubernatorem Trelis i jedynym dowódcą ludzi, za którym orkowie pójdą w ogień. Mimo że ostatni buntownicy zostali pokonani, pewnego dnia ludzie podniosą się z upadku i wrócą do swych miast. Władza asasynów będzie się umacniać i wkrótce obejmie całą Myrtanę. Kultura koczowników zniknie z piasków pustyni. Diego zostanie moim skarbnikiem. Będzie zarządzać bogactwem gromadzonym w moim skarbcu. Lester znajdzie tak długo poszukiwany spoczynek w Bradze i przekształci rozpalone piaski pustyni w żyzne pola, na których będzie rosło jego bagienne ziele. Angar będzie miał dość walki i poszuka spokojnego życia w izolacji wśród ruin Varantu. W górach Nordmaru życie wkrótce powróci na stare tory.
Niedobitki orków będą toczyć długie, zażarte wojny z barbarzyńcami. Milten pozostanie w klasztorze i nadal będzie studiować pisma pradawne. Jako stary, siwy człowiek stanie się najmądrzejszym z mądrych i zacznie przekazywać swą ogromną wiedzę studentom. Trochę czasu zajmie mu zrozumienie, że podjąłem słuszną decyzję. A Lares z pewnością zawsze będzie tam, gdzie można coś dostać. No cóż, to już wszystkie? To się okaże. Wiadomo tylko jedno. Wszystko będzie w porządku.
I teraz napisy powinny być. Ale za głośne są. A? No ludzie, gra się wyłączyła. Ukończyliśmy Gothic 3 drogą Beliara. Tak, Beliar kazał nam zabić wszystkich dowódców orków, Xaldasa i Zubena, no i chyba króla. Ale nie wiem, ja zawsze go zabijałem wcześniej. Więc tak, co by tu powiedzieć, gra boska, epicka, zawalista. Będzie krótsza, zdaje mi się, od drogi Innosa, bo tam Nordmar trochę olałem. Ale bardziej skupiłem się na Varancie, więc nie wiem sam. Ale ważne jest jedno, wszystko będzie w porządku. No to tak, teraz sobie robię przerwę od Gothica. Może w wakacje zacznę nagrywać i skończę, mam nadzieję. Gothica 3 drogą Adanosa, drogą Maga. Więc ja się z wami żegnam. Cześć, siema i nara, helia. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach serii Zagrajmy w. Na razie.